Technologia pozwala dziś oddalać się od siebie na większe odległości z jednoczesnym mniejszym poczuciem rozdzielenia. Błyskawiczna, podręczna komunikacja pozwala zniwelować tego typu odczucia, za to powszechność nowych modeli życia, w tym opartych na migracji zarobkowej, pozwala czuć się z tego typu decyzjami bezpieczniej. Łatwość emigracji, jaka zapanowała po przystąpieniu do Unii Europejskiej, otworzyła szereg nowych możliwości, zwłaszcza w kwestiach zarobkowych. Nie były one jednak pozbawione kosztów. Tak zwane eurosieroctwo, oznaczające wychowywanie się w rodzinach niekompletnych z uwagi na emigrację jednego lub nawet obojga rodziców, to termin o tyle ciekawy, że jest zlepkiem dwóch wyrazów o zupełnie przeciwnych konotacjach. Przedrostek euro ma w naszym kraju zwykle pozytywne zaplecze skojarzeń. Wpompowano w końcu w niego wiele obietnic i nadziei związanych z dołączeniem Polski do Unii Europejskiej. W efekcie odruchowo może kojarzyć się nam z otwartością, dostępnością, rozwojem oraz wspólnotą. Z drugiej strony określenie sierota jest z gruntu negatywne. Przywodzi na myśl tragiczne historie, obrazy patologii oraz brzmi jak etykieta do oznaczenia kogoś, kto jest ofiarą. Z czym zatem wiąże się eurosieroctwo i na ile jest to realne i zauważalne zjawisko? Nasz kraj to doskonały przykład tego, jak otwarcie granic błyskawicznie wpłynęło na przemiany społeczne. Po roku 2004 szybko zaczęła rosnąć liczba ludzi postanawiających wyjeżdżać do lepiej rozwiniętych krajów Europy w celu poprawienia sytuacji finansowej swoich rodzin, gromadzenia oszczędności czy nawet stałej emigracji. Ruchy tego typu szybko zostały zauważone m.in. przez pracowników oświaty i dziennikarzy. Migracja zarobkowa i powstawanie tzw. Eurorodzin od początku wiązało się z narastającym niepokojem społecznym, a owocem tych niepokojów było powstanie pojęcia eurosieroctwa, które nazywane jest przez dr Ewę Zawiszę-Masłyk tworem lingwistycznym powstałym w wyniku obserwowalnych problemów rozwojowych i edukacyjnych dzieci. Termin odnosi się do czasowej sytuacji rodziny, w której jeden z rodziców bądź oboje pracują poza granicami kraju. Dzieci pozostają wówczas pod opieką drugiego rodzica, starszego rodzeństwa lub dalszej rodziny, np. dziadków. Ministerstwo Edukacji Narodowej określiło eurosieroctwo jako sytuację, w której emigracja zarobkowa rodziców rodzica powoduje burzenie podstawowych funkcji rodziny, takich jak zapewnienie ciągłości procesu socjalizacji, wsparcia emocjonalnego dziecka i transmisji kulturowej. Zwłaszcza w pierwszych latach po wstąpieniu do Unii skala eurosieroctwa była bardzo duża. Według Fundacji Prawo Europejskie w roku 2008 w Polsce eurosierotami było 110 tysięcy dzieci. Według danych MEN w samym tylko województwie zachodniopomorskim rodzice aż 40% uczniów przebywali za granicą. I w dużej części był to wyjazd obojga rodziców. Według badań na zlecenie Rzecznika Praw Dziecka w 2010 46% tych dzieci pozostawało pod opieką dziadków. Według badania CBOS-u z roku 2016 co piąty dorosły mieszkaniec Polski doświadczył osobiście lub doświadcza pośrednio skutków migracji zarobkowej. Dziś według raportu Narodowego Banku Polskiego największą grupę polskich migrantów zarobkowych do Europy stanowią osoby w przedziale wiekowym 25 do 44 lat i jest ich nadal ponad 2 miliony.
Wśród powodów emigracji zarobkowej badacze wskazują zarówno bezrobocie, jak i bycie tzw. biednym zarabiającym, czyli osobą, której dochody plasują się poniżej progu ubóstwa ze względu na niskie płace. Powodem bywa jednak nie tylko samo ubóstwo, lecz również chęć podniesienia poziomu życia. Może być to więc zarówno kwestia zbyt niskich zarobków w kraju macierzystym, albo zarobków potencjalnie wyższych w kraju obcym. I ten ostatni czynnik nie zmienia się wraz z poprawą sytuacji gospodarczej w Polsce. Okres pomiędzy 2018 a 2022 rokiem przyniósł Polsce dalszą relatywną poprawę sytuacji na rynku pracy w porównaniu z głównymi krajami docelowymi emigracji. Stopa bezrobocia w tym czasie w Polsce zmniejszyła się poniżej wartości obserwowanych w Wielkiej Brytanii, Irlandii, Niemczech, Niderlandach oraz Norwegii. Siła nabywcza przeciętnych wynagrodzeń była relatywnie najwyższa w Niderlandach, około 80% większa niż w Polsce, oraz w Niemczech, około 60% większa niż w Polsce, co w dalszym ciągu stanowiło czynnik przyciągający migrację. Ponadto według badania w ostatnich latach głównym powodem wyjazdów do wszystkich analizowanych krajów Europy Zachodniej były właśnie wynagrodzenia atrakcyjniejsze od polskich. Za to według raportu GI Group z roku 2023, czyli rok po rosyjskiej napaści na Ukrainę, istotnym czynnikiem mającym wpływ jest też zwiększenie poszanowania wolności i bezpieczniejsze położenie geograficzne w krajach, do których wyjeżdżają Polacy. Badanie wskazywało, że 17% Polaków rozważało wtedy emigrację zarobkową w ciągu następnego roku. Raport wykazał też wzrost grupy biorących udział pod uwagę zabranie ze sobą rodziny. Patrząc na to, psycholodzy, psychoterapeuci, pracownicy oświaty, dziennikarze oraz twórcy kampanii społecznych traktują migracje zarobkowe jako potencjalne źródło problemów. Przy podjęciu decyzji o wyjeździe potrzeba zapewnienia dziecku pożądanego statusu materialnego staje się niejako ważniejsza niż zaspokojenie jego potrzeb emocjonalno-opiekuńczych. Zwróćmy jednak uwagę, że w przypadku faktycznego ubóstwa ciężko jest mówić o tym, że wyjeżdżający rodzic dokonuje jakichś swobodnych wyborów i priorytetyzacji. Może wręcz właśnie postrzegać to jako konieczność, jeśli chce zapewnić dzieciom lepszą przyszłość. Z tej perspektywy demonizacja emigrujących rodziców pozostawiających dzieci w Polsce, nawet jeśli zwraca uwagę na wynikające z tego realne problemy, potrafi nie brać pod uwagę realiów, w jakich zapadły decyzje o emigracji, zwłaszcza gdy osądy te padają ze strony publicystów czy ekspertów, którzy sami będąc w znacznie lepszej sytuacji materialnej niż większość emigrujących robotników, po prostu nigdy nie musieli nawet rozważać wyjazdu jako środka do zaspokajania potrzeb rodziny na pożądanym poziomie. Jednocześnie z uwagi na to, że masowa i łatwa emigracja była czymś względnie nowym w pierwszej dekadzie XXI wieku, to wielu rodziców zwyczajnie nie zdawało sobie sprawy z tego, jak negatywnie może odbić się to na ich dzieciach. Rozłąkę dzieci z rodzicami rozpatrywać można z perspektywy modelu trzech podstawowych funkcji rodziny, czyli funkcji emocjonalnej, opiekuńczo-wychowawczej oraz kontrolnej. Rodzicowi, który pozostaje sam z dziećmi w ojczyźnie, trudniej jest optymalnie zarządzać życiem rodzinnym. Funkcjonuje w zasadzie jak członek rozbitej, niepełnej rodziny. W opuszczeniu jest wtedy nie tylko dziecko, ale i ów dorosły, stąd też badacze podkreślają, że decyzja o migracji powinna być podejmowana wyłącznie wspólnie. Wspólna decyzja o wyjeździe, mimo czasowej rozłąki, utrwala pozytywny wizerunek współmałżonka oraz wyjeżdżającego rodzica. Jeżeli jednak decyzja ta jest jednostronna, może dojść do rosnącej niechęci wobec bliskich, wzajemnego oskarżania się o codzienne problemy, najczęściej finansowe, które stają się iskierką zapalną dalszych kłopotów. Dziecko może stać się również kartą przetargową rodziców, którzy walczą o swoje miejsce w rodzinie i jego uczucia.
Zauważmy też, że mężczyźni wyjeżdżają głównie w celach zarobkowych, kobiety zaś również w celach edukacyjnych, a także po to, by dołączyć do rodziny, która wyjechała wcześniej, co w tym ostatnim przypadku nie zawsze jest w pełni dobrowolne. Jak pisze Małgorzata Mroczkowska na łamach Holistic News, matka, która każdego dnia widzi tęsknotę dzieci za ojcem, podejmuje decyzję o wyjeździe, nawet jeśli do końca się z nią nie zgadza. Wiele matek, które spotykam w Londynie, mówi wprost. To nie była moja decyzja, tylko jego. Powiedział, że jeśli nie przyjadę, to w końcu nasza rodzina się rozpadnie. Nie mogłam tego zrobić dzieciom. Moje zdanie w ogóle się tu nie liczyło. Chodziło o rodzinę. Wyrzuty sumienia i świadomość współodpowiedzialności za rozłąkę są częstym motywem u kobiet do podjęcia decyzji o wyjeździe z kraju, w którym zostały same z dziećmi. I tu powstaje kolejny problem. Wyjeżdżając do mężów, co prawda łączą dzieci z ich ojcem, jednak w tej samej chwili zrywają więź, którą miały z dziadkami i innymi członkami rodziny. Jeśli zaś mówimy o przypadku wyjechania obojga rodziców bez dzieci, funkcje związane z kontrolą, kontaktem emocjonalnym oraz wychowaniem są jeszcze bardziej zaburzone. Zostają scedowane na innych członków rodziny, takich jak dziadkowie lub dorosłe rodzeństwo dzieci pozostających w kraju, a więc na osoby, które pod różnymi względami mogą nie mieć wystarczających zasobów emocjonalnych i poznawczych do tego, by w pełni zastąpić rodzica w jego roli. Wynikające z kryzysów rozwojowych problemy i wyzwania dzieci najprościej jest rozwiązywać dzięki bezpośredniemu kontaktowi. Twarz rodzica wyświetlona na komunikatorze i jego głos ograniczony czasowo w ramach regularnie porcjowanego kontaktu mogą wesprzeć dziecko informacyjnie, przekazać mu coś w skrótowy sposób na poziomie intelektualnym. Trudno jest jednak w ten sposób zaspokajać potrzeby emocjonalne, których jednym z kluczowych elementów jest fizyczna dostępność drugiej osoby. Ponadto rozłąka uniemożliwia pełne zrozumienie doświadczeń i przeżyć dziecka jako ciągłej historii. Rodzic ze względu na odległość poznaje różne wydarzenia oraz związki między nimi fragmentarycznie, podane przez dziecko lub opiekunów w skondensowanej i ściśle subiektywnej formie. Jest wobec sytuacji dziecka peryferyczny. W takich warunkach łatwiej przestać być uczestnikiem czyjegoś życia i stać się jego doraźnym obserwatorem. Z perspektywy wielu badaczy wyłania się brak wiary w to, że na odległość jest możliwe optymalne podtrzymywanie relacji emocjonalnych. Ponadto badania pokazują, że im dzieci młodsze, tym trudniej mogą radzić sobie z tego typu rozłąkami, co znów zdaje się być logiczne i intuicyjne na podstawowym poziomie, ponieważ im mniejsze jest dziecko, tym bardziej jego poczucie bezpieczeństwa opiera się nie na samostanowieniu, lecz na przynależności i wspólnocie rodzinnej. Jednocześnie dorosłe rodzeństwo opiekujące się mniejszymi dziećmi, choć uzasadnione z praktycznego i prawnego punktu widzenia, może również być w trudnej sytuacji emocjonalnej, np. w ramach godzenia roli zastępczego rodzica oraz ucznia przygotowującego się do matury, studiów, szukania pracy czy innych aspektów budowania swojego dorosłego życia. Niemożliwość spełnienia przez rodzica funkcji kontrolnej ułatwia za to dziecku wpadnięcie w środowisko zachęcające je do szkodliwych, autodestruktywnych zachowań. Dzieci, których jedno z rodziców na stałe jest za granicą, częściej biorą udział w bójkach, popełniają kradzieże, piją alkohol i biorą inne używki. Co istotne, te negatywne skutki potrafią się potem odbijać również w późniejszym życiu. Według psychologa Jeffrey'a Younga w dzieciństwie lub nastoletniości w wyniku niezaspokojenia podstawowych potrzeb emocjonalnych, szczególnie tych dotyczących relacji z osobami znaczącymi, wykształcają się schematy myślenia, emocji i zachowań, które mogą prowadzić do problemów emocjonalnych i psychicznych w dorosłym życiu. Schematy te głównie zależą od tego, która z potrzeb nie była zaspokajana. Na przykład wyrabiają się w odpowiedzi na deficyt w obrębie potrzeby bezwarunkowej miłości czy bezpieczeństwa.
Może prowadzić to do powstania trwałych schematów w zachowaniu i myśleniu oraz pogorszenia funkcjonowania osoby w dorosłości. Brak obecności rodzica niewątpliwie może być czynnikiem destrukcyjnym dla więzi rodzinnych. Podkreślmy jednak, że zależy to też w dużej mierze od tego, jak relacje układały się przed wyjazdem. O ile silne i zdrowe więzi bez wątpienia ułatwiają minimalizowanie skutków rozłąki, o tyle jeśli wcześniej już pojawiały się rodzinne problemy, to rozłąka tylko je pogłębi. Według badaczy istotne jest też kto i na jak długo wyjeżdża. Według socjologa Bartłomieja Walczaka dwumiesięczny wyjazd nie będzie znaczący dla rozwoju dziecka. Półroczny może już skutkować osłabieniem więzi rodzinnych, wciąż będzie jednak miał niewielki wpływ na proces socjalizacji dzieci. Wyjazdy dłuższe niż pół roku zaczynają się już za to wiązać z ryzykiem przejęcia kulturowej roli rodzica migranta przez rodzica pozostającego w domu oraz mogą prowadzić do zaburzenia relacji. Wzrasta również ryzyko traumy odrzucenia przeżywanej przez dziecko. Całe to zjawisko wpisuje się zresztą w szereg wyzwań i przemian, jakim poddawana jest w ostatnich dziesięcioleciach instytucja rodziny. Zmieniła się zarówno rzeczywistość ekonomiczna, podział prac między płciami, nowe sposoby świadczenia usług, globalizm, jak i kulturowa. Zaś na wpół realne, a na wpół iluzoryczne skrócenie dystansu między ludźmi dzięki narzędziom takim jak internet zmieniło nasz sposób rozumienia terminów takich jak obecność. Potrafimy oddalać się od siebie na większe odległości z jednoczesnym mniejszym poczuciem rozdzielenia. Podczas gdy możliwość ekspresowej komunikacji na wyciągnięcie ręki ułatwia racjonalizowanie decyzji o rozłące. Tymczasem, nawet gdy idą za tym wymierne korzyści ekonomiczne, zawsze warto zadać pytania o koszty ich uzyskania. I mowa tu nie tylko o bezpośrednich negatywnych skutkach psychorozwojowych u dzieci dorastających bez jednego z rodziców. Można się również zastanowić, czy rodzinne wzorce i wspomnienia, jakie pozostawiono eurosierotom, ułatwiają czy utrudniają im później stworzenie własnych rodzin. Może się bowiem okazać, że z uwagi na skalę zjawiska, zaburzone w ten sposób relacje rodzinne stały się kolejnym czynnikiem, który dokłada się do tego, że coraz więcej młodych Polek i Polaków nie ma i nie planuje zakładania własnych rodzin. Zapraszamy też do sklepu zależy.pl, gdzie znajdziecie koszulki i kubki z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki, a także książkę Wojna Idei – Myśl po swojemu, w której rozwinięte jest wiele tematów omawianych na obu naszych kanałach. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.